W blasku zachodzącego słońca z przepięknego sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej naszych współbraci z prowincji Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny serdecznie zapraszam każdego z Was, by od Maryi, tu kalwaryjskiej, przyjechać do świętego Franciszka, do naszego duchowego spa w Koszarawie Bystrej. Jesteśmy jedynym kościołem w Polsce i drugim na świecie, gdzie możesz uzyskać odpust zupełny pod zwykłymi warunkami z racji odpustu jubileuszu 800-lecia stygmatów świętego Franciszka z Asyżu. Jako Koszarawa Bystra jesteśmy jedną z najmniejszych parafii w Polsce, niespełna 250 osób, ale jest to rzeczywiście miejsce wyjątkowe. Podobnie tak jak Kalwaria jest miejscem wyjątkowym, przyciągającym do modlitwy, do odkrycia Jezusa, tak i my widzimy, że chociażby to, że mamy coraz więcej ludzi korzystających z sakramentu pokuty, z Bożego Miłosierdzia, mamy coraz więcej osób, które do nas przyjeżdżają, by na nowo odkryć w swoim życiu Jezusa Chrystusa. Wyrusz na swoją drogę, taką drogę, którą odkrył także święty Franciszek z Asyżu, zanim został świętym, bo i ty masz szansę być świętym. A kiedy będziesz wracał do swojego domu, nie zapomnij wstąpić tu do Matki Bożej Kalwaryjskiej, którą tak ukochał święty JanPawełII. A tym sanktuarium, tym miejscem opiekują się nasi bracia, tak zwani Bernardyni z prowincji Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, by też tutaj powierzyć całe swoje życie Matce Najświętszej, bo przecież święty Franciszek też nasz zakon ofiarował Matce Najświętszej. Początki naszego zakonu znajdują się w Porcjunkuli, mały kawałek ziemi, w kapliczce, którą otrzymaliśmy jako bracia mniejsi od ojców i braci benedyktynów w Asyżu, nieopodal Asyżu. Zapraszam Cię więc do Kalwarii Zebrzydowskiej, ale przede wszystkim do Koszarawy Bystrej, do naszego duchowego spa, by pozwolić Bogu na nowo wyryć w Tobie ślad Bożej miłości, byś otrzymał stygmat, stygmat miłości, stygmat przyjęcia i ten stygmat dar przekażesz tym, którzy może jeszcze bardziej potrzebują od Ciebie. Do zobaczenia i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Bogiem.